No tak to mniej więcej wygląda. Jesteśmy na 54, schodzimy na 56 metrów. Trochę zwolniłem, bo nie jest za miękko. Chcę utrzymać w ryzach trochę ten posuw w granicach tak właśnie 80 barów. Jedziemy na niedużym w sumie jakimś ciśnieniu. Około tam 4 z groszami. No i mniej więcej czekamy jakieś 2 minuty praktycznie na oczyszczenie odwiertu po przewierceniu żerdzi dwumetrowej. Już 3 razy koparką wybierałem i <laughs> tak to wygląda. Radzi sobie.